Jezu, kto to widział o tej godzinie wstawać? Masakra, masakra. Kurde, zrobiłbym wam przebitkę, ale powiem szczerze, że ni chuja to widać. Jest ciemno jak nie wiem. Jest i mój ulubiony kusownik. <laughs> Idziemy zanieść rzeczy. Majster sobie za głowatką na spina rzuca, na dużego woblera Dorado bodajże, a ja zaczynam sobie z muchą, a dokładnie piankowiec Piotra Piecucha i sobie rzucam, tylko żebym się tu nie wydupcył, dobrze by było. Oho. Pierwsza przynęta jakaś znaleziona. Chyba. Nie, to był liść, mam zmoczoną rękę. Kurwa mać. <laughs> Ale bym się... Jo cię pierdolę. Kurwa, dalej by się zaraz wyjebie. Tak mnie jeden kurwa kamień ciągnie, że... No to kurwa była niezła lekcja. O ja pierdolę, nie wiem. Z 30-20 cm do GoPro zostało. Ja cię pierdolę. Miałem mówić, że mam okulary polaryzacyjne i tu jest metr 40 i widzę idealnie wszystko i widzę, że się wyjebie zaraz. I nie powiedziałem tego, wstrzymałem się z tym i prawie się wyjebałem. Ja cię pitole, jak blisko było.
O kurwa. No nieźle tu jest. Majster dzisiaj też pierwszy raz z muchą sobie kupił, więc niezłe kombo. On pierwszy raz z muchą na rybach, ja bodajże czwarty, ale próbujemy. Szczerze mówiąc to i tak ja raczej wątpię, że lipienia złapię. Majster to życzę powodzenia. <laughs> No ale w każdym razie raczej się nie nastawiam na to, że złapię rybę, tylko bardziej się uczę rzutów. W ogóle już jesteśmy na następnej miejscówce, się przenieśliśmy. Teraz właśnie majster odłożył spinning, bo rzucał za głowatką właśnie. No i teraz sobie próbujemy obydwaj na muchę. Mamy założone nimfy, więc może akurat jakiś lipień, chociaż raczej wątpię, ale mam nadzieję, że się trafi. Łocie chuj, co ja zrobiłem. Matko bosko.
Kurwa, czemu ja tam lecę, nie tam? Kurwa.
<laughs> Nie martw się, nie jesteś w tym sam. O milordzie. Aha, no i znowu poplątane. Dobra widzowie, chowam GoPro, bo zaczyna się jakiś deszczyk mrzawka. Ja nie chcę, żeby mi GoPro zalało, więc chwilę stopik. Siemaneczko, jest godzina 20:40 dokładnie. No i czemu wam teraz nagrywam? No teraz to, co widzicie, to jest dzień wcześniej niż ten wyjazd, który najpewniej w tym momencie widzicie. I właśnie pakuję dla majstra woblery, bo on, jak robię serię z malowania woblerów w waszych propozycji, serdecznie zapraszam na mojego TikToka, no to właśnie poprosił mnie o różne kolorki różowe, a ja tu od siebie dodałem również takie kolorowe z kropeczkami, więc no, jutro oficjalne przekazanie, czyli najpewniej zaraz. Ja lecę się pakować i do zaraz. Leciała jeszcze przerwa na jedzenie, a ja coś dla ciebie posiadam.
O!
A?
To miały być dwa.
Ta, chciałbyś. Masz 6. Ogólnie jest już 1:30. Zapytacie, czemu tak późno? No bo padało wcześniej, więc miałem schowane GoPro, żeby mi nie zalało. A do tego czasu sobie łowiliśmy z majstrem, on majster tam sobie rzuca. A tam jest taki pan, który nam przez jakieś 15 minut opowiadał w ogóle dużo rzeczy o wędkarstwie muchowym i jestem pod wrażeniem naprawdę, co on nam powiedział, wszystko o pstrągach, o lipieniach, o przynętach, w jakich porach roku, no jak rzucać, to jest, jestem pod wrażeniem. Tak, słuchaj majster. Ja do GoPro! A. <laughs> No, więc pewnie wam teraz założę GoPro z powrotem. No i łowimy dalej, dalej, dalej. A teraz sobie spróbuję o, na taką muchę. Teraz takie eleganckie słoneczko wyszło, więc od razu jest dużo cieplej.
Dobra, teraz się nie wydupcyć. Teraz się nie wydupcyć. To co on ci zakładał?
Tak.
Aha.
Okej.
Okej, let's go. <laughs>
Okay.
Było blisko. Obróciłbym się, ale też bym się wyjebał.
Było bardzo blisko.
<laughs> Oj, było blisko. Idź powoli. <laughs> O, drugi raz pójdzie. Oj. Skoczył tam. Skoczył tam, a ja bym chciał tego pstrąga. Chociaż małego. Dobrze idą mi już te rzuty. Bardzo fajnie. Dajcie mi małego pstrąga, chociaż małego, jednego. Jednego małego, ale przyzwoitego. Czyli dużego, bo mały to nie jest przyzwoity. Majster z pstrągiem. Ale to taki mini. <laughs> Taki. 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 Jest. Oj, teraz to żem zrobił. No i nie jest. Ale był. Coś mi się nie podobają te chmury.
Teraz będzie tak, że będziemy spierdalać tam właśnie
No coś tak właśnie czuję. A nawet nie skaczą już. Coś się cisza zrobiła. Przynajmniej ja nie widzę, żeby skakały nigdzie. Po kolana liście. No to jest nienormalne. Po samiutkie kolano. Tylko mnie nie zaczep.
Co?
Tylko mnie nie zaczep. Hmm?
Zaraz ty mnie zaczepisz.
Tak. Oj. Aha. Kurwa.
Co?
Mam zaczepioną. Myślałem, że twój sznur zaczepiłem. A to najwyższa gałąź jest, tak. Ja cię pitole. No to jestem ciekawy, jak ja to... Oj! Dobra, mam. Albo urwałem i jeszcze nie jestem tego świadomy. Nie, mam. Jaki tu męt teraz będzie. Masakra. O, tu już elegancko. Tylko głęboko. O, tam coś zbierało. Oho. No to mamy po łowieniu na dzisiaj. Majster! Tego to nic, nawet nowy koniczny muszę kurwa wiązać.
Słyszysz? Będziemy już zawijać? Dobra. Chmury się już popsuły, trzeba zawijać, bo zaraz będzie ciemno. Dzięki za oglądanie. Majster was pozdrawia. Majster, pozdrawiasz fanów? Majster pozdrawia, no. <laughs> Siema.